Pierdolę. Dobra. Ogólnie się chyba zastanawiacie, dlaczego ja lewą ręką robię niż prawą, co? To mogę wam odpowiedzieć. No po prostu lewą wszystko robię. Czyli coś robię tego typu, nie wiem, odklejenie śrubki czy coś, a prawą piszę, jem. Są osoby, które naprawdę chodzą, mają zdolność, że lewą, prawą mogą wszystko robić. Czyli pisać. Ja akurat prawą piszę, jem, a lewą wszystko robię.
Tak mówię, postarajcie się wysłać do nas paczki, prezenty. Jeszcze raz podaję adres wysyłki, czyli Mineralna 3 Łódź. Kod pocztowy znajdziecie w internecie. Imię, nazwisko ogólnie Małgorzata Kupiec. Jak ktoś by chciał do nas wysłać kolczyki męskie, nie damskie, sorry, męskie. Coś takiego typu jak ja mam tu, o, to są męskie. Niektórzy mogą nie odróżnić, niektórzy będą wiedzieli, że męskie to męskie, a nie damskie. Ogólnie wysyłajcie do nas prezenty, paczki, no bo tak mówię, po świętach kiepsko wam idzie, kiepsko. Postarajcie się, elo.